Prawo z założenia powinno być fundamentem porządku, czymś jasnym i przewidywalnym. A jednak, jak wiemy, często bywa polem do niekończących się sporów i interpretacji. No właśnie, co by było, gdybyśmy mogli to zmienić? Gdybyśmy mogli wykorzystać logikę i specjalnie do tego celu stworzoną sztuczną inteligencję. W dzisiejszym materiale przyjrzymy się rewolucyjnemu projektowi, który ma na celu właśnie to – usunięcie niejasności z samego serca systemu prawnego.
A przejdziemy przez ten temat w kilku prostych krokach. Zaczniemy od źródła całego zamieszania, czyli dlaczego zwykłe, codzienne słowa tworzą w prawie taki chaos. Potem przyjrzymy się proponowanemu rozwiązaniu, zupełnie nowemu językowi dla prawa. Zobaczymy też, jak ta cała maszyneria ma działać od środka, czym różni się od popularnych modeli AI, które wszyscy znamy i na koniec, co to wszystko może oznaczać dla przyszłości sprawiedliwości.
No dobrze, zacznijmy od samego sedna. Dlaczego język, nasze podstawowe narzędzie komunikacji, w świecie prawa staje się źródłem tak wielu, ale to tak wielu problemów? To jest fundamentalne pytanie, z którym prawnicy zmagają się od wieków. Bo pomyślmy, prawo ma być jak solidna skała, na której budujemy społeczeństwo. Jak to jednak możliwe, skoro jego fundament, czyli nasz codzienny język, jest z natury, cóż, płynny, wieloznaczny i po prostu nieprecyzyjny?
I właśnie dlatego, że ustawy pisane są naszym codziennym, nieprecyzyjnym językiem, powstała cała skomplikowana dziedzina zwana wykładnią. To w zasadzie jest próba odgadnięcia, co autor przepisu tak naprawdę miał na myśli. Ten proces jest nie tylko długi i kosztowny, ale co najgorsze, jego wynik często bywa zupełnie nieprzewidywalny.
Weźmy sobie taki prosty przykład. Słowo zamek. Może chodzić o budowlę, o zamek w drzwiach, w kurtce, a nawet w karabinie. Język naturalny jest po prostu pełen takich pułapek. W poezji to może być jego siła, ale w prawie to prosta droga do chaosu, do sprzecznych wyroków i w efekcie do utraty zaufania do całego systemu.
Problem jest więc jasny. A co, jeśli rozwiązaniem nie jest kolejne łatanie starego systemu, ale zbudowanie go od nowa, na zupełnie, ale to zupełnie innych zasadach? No dobrze, to teraz zanurzmy się w ten pomysł. Projekt SRP, czyli semantyczna reprezentacja prawa, proponuje coś naprawdę radykalnego. Zamiast próbować naprawiać język naturalny, proponuje się zastąpienie go w prawie czymś o wiele lepszym. Chodzi o to, żeby stworzyć specjalny, formalny język, w którym każde słowo ma jedno, precyzyjne, niemal matematyczne znaczenie.
Tę filozofię idealnie oddaje starożytna rzymska zasada liczy się sens, a nie słowa. Celem jest dotarcie do czystej, logicznej treści przepisu z pominięciem całej tej zwodniczej, wieloznacznej otoczki językowej.
No dobrze, ale jak to dokładnie ma działać? Ta ambitna wizja opiera się na trzech kluczowych filarach, które razem mają stworzyć architekturę prawniczej przejrzystości.
Cały proces składa się z trzech kroków. Najpierw ludzkie prawo jest tłumaczone na precyzyjny, matematyczny kod. Następnie ten kod jest weryfikowany ze specjalną encyklopedią pojęć, gdzie każdy termin ma jedną, żelazną definicję. I wreszcie, na koniec, do akcji wkracza silnik AI, nazwany egzekutorem semantycznym, który niczym detektyw analizuje fakty i wyciąga z nich niepodważalne, logiczne wnioski.
Potęga tego narzędzia jest naprawdę zdumiewająca. Wyobraźmy sobie system, który potrafi w jednej chwili przeanalizować każdy, absolutnie każdy istniejący przepis w kontekście danej sprawy. Bez uprzedzeń, bez zmęczenia, bez ryzyka ludzkiego błędu. To jest analiza na poziomie, którego żaden, nawet największy zespół prawników nigdy nie będzie w stanie osiągnąć.
I tu dochodzimy do bardzo ważnej kwestii. Wiele osób, słysząc sztuczna inteligencja, myśli od razu o modelach językowych jak ChatGPT. Jednak podejście SRP jest diametralnie inne, a ta różnica jest, powiedzmy to sobie wprost, absolutnie kluczowa.
Tu leży ta fundamentalna różnica. Popularne modele AI jak ChatGPT działają na zasadzie prawdopodobieństwa. One zgadują, jakie powinno być kolejne słowo. Są kreatywne, ale przez to potrafią halucynować, czyli po prostu zmyślać fakty. System SRP jest zupełnie inny. Działa jak kalkulator. Jest w 100% oparty na twardej logice. 2 plus 2 zawsze da 4. Tutaj nie ma miejsca na zgadywanie. Jest tylko pewność.
I właśnie dlatego w dziedzinach, gdzie stawka jest tak wysoka jak w prawie, w medycynie czy bezpieczeństwie, nie można polegać na statystyce i prawdopodobieństwu. Potrzebna jest pewność. I to jest główny argument za stworzeniem zupełnie nowego rodzaju sztucznej inteligencji, dedykowanej właśnie takim krytycznym zadaniom.
Dobrze, można by pomyśleć, że to wszystko brzmi trochę jak science fiction. Ale to nie jest tylko teoria. Zobaczmy, jak ta ambitna wizja ma stać się rzeczywistością. Krok po kroku.
Mamy tu konkretny plan działania, rozpisany na lata. Pierwsze 1,5 roku to budowa fundamentów, samego języka i pierwszego prototypu. Następnie przez kolejne 2 lata system będzie testowany w praktyce, na prawdziwych ustawach, we współpracy z instytucjami publicznymi. A ostatni etap to już pełne wdrożenie i udostępnienie tej technologii na szeroką skalę.
A teraz spójrzmy na skalę tego przedsięwzięcia. Szacowany budżet to, uwaga, 100 milionów złotych. To nie jest jakiś mały akademicki eksperyment. To potężna inwestycja, która pokazuje, jak wielką wagę przykłada się do rozwiązania problemu niepewności prawnej i oczywiście jak duży potencjał komercyjny w tym projekcie drzemie.
Kto więc na tym skorzysta? Cóż, lista jest naprawdę długa i bardzo zróżnicowana. Z jednej strony sądy i urzędy, które zyskają wreszcie narzędzie do spójnej interpretacji prawa. Z drugiej wielkie korporacje, które mogą zredukować ogromne koszty i ryzyko prawne. Kancelarie będą mogły analizować sprawy szybciej i precyzyjniej. Widać więc, że potencjalny wpływ tego systemu jest naprawdę szeroki.
Podsumowując, jaki jest ten ostateczny cel? Chodzi o stworzenie systemu, w którym prawo przestaje być polem do interpretacyjnych bitew, a staje się jasnym, stabilnym i przewidywalnym punktem odniesienia. To jest wizja, w której każdy obywatel i każdy przedsiębiorca może mieć pewność co do swoich praw i obowiązków.
I na koniec zostawiam wszystkich z tym jednym, ale za to bardzo ważnym pytaniem. Technologia, którą właśnie omówiliśmy, ma potencjał, by fundamentalnie zmienić nie tylko pracę prawników, ale całe nasze postrzeganie sprawiedliwości. Warto zastanowić się, jakie to może nieść za sobą konsekwencje.